Moim gościem jest dzisiaj pani Paulina Grochowska-Stekla, absolwentka Akademii Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Gdańsku oraz Studium Wokalno-Aktorskiego w Gdyni. Aktorka musicalowa, dubbingowa oraz trener wokalny. Dzień dobry, pani Paulino.
Dzień dobry, witam serdecznie. Szczęść Boże.
Pani Paulino, to nie przypadek, że rozmawiamy dzisiaj razem, ponieważ niedawno wydała pani swój nowy utwór pod tytułem Smugi,
Tak, tak.
który jest nowością w naszym dzisiejszym notowaniu. Zanim jednak o nim porozmawiamy, to proszę nam powiedzieć, skąd w ogóle pasja do muzyki u pani, kiedy to się zaczęło, gdzie możemy się doszukiwać tych początków?
Te początki tak naprawdę sięgają już czasów szkoły podstawowej, kiedy to rodzice wysłali mnie do szkoły muzycznej, która była równolegle ze szkołą podstawową i sobie trwała w cyklu sześcioletnim. Chyba nie mogę powiedzieć, że to była już wtedy miłość do muzyki, dlatego że dzisiaj oczywiście się z tego śmieję i mogę powiedzieć, że rodzice wysłali mnie tam siłą. Natomiast patrząc z perspektywy czasu, bardzo im za to dziękuję, że jednak postanowili pomimo moich niechęci, żeby tam uczęszczać, wybrali taką dodatkową ścieżkę dla mnie. To nie była już jeszcze wtedy myśl, że to będzie moja oczywiście życiowa droga. Natomiast z czasem ta miłość do muzyki przychodziła, niechęć odchodziła, a przychodziła właśnie miłość do muzyki. Także myślę, że te początki to jest oczywiście już szkoła podstawowa, a potem to się gdzieś tam przeradzało już w bardziej zawodową sferę.
Czy w szkole podstawowej w takim razie miała pani już swoje pierwsze występy jakieś przed uczniami, śpiewała pani coś, czy ta pasja po prostu śpiewała sobie pani, że tak to powiem, w pokoju, w kącie, sama dla siebie? Czy gdzieś te początki już były?
Tak, te początki już były tak naprawdę w przedszkolu gdzieś tam te wszystkie wydarzenia artystyczne zawsze były też z moim udziałem. W szkole podstawowej to myślę, że to już była taka, można powiedzieć, norma, ze względu na to, że rzeczywiście byłam, jak to mówili, dzieckiem śpiewającym i dzieckiem muzycznym. Wtedy oczywiście robiłam to, no bo tak się po prostu robiło, bo wszyscy powiedzieli, że umiem śpiewać, więc dlaczego nie. No i też wtedy zaczęłam gdzieś tam chodzić na dodatkowe zajęcia wokalne, w międzyczasie jeździć na różne konkursy piosenki, bo to też dobrze było skonfrontować te moje wszystkie zajęcia wokalne i te uczęszczanie do szkoły muzycznej z taką rzeczywistością, czyli staniem na scenie już przed ludźmi i gdzieś tam oswajaniem się już od tych najmłodszych lat z tremą po prostu.
Powiedziała pani, że motywacją, że nawet tak kazali, że tak to powiem, pani pójść do szkoły muzycznej rodzice, ale też wyczytałem w internecie, że motywacją gdzieś, takim podtrzymaniem jakby tej decyzji była myśl, że zapewne Bóg ma taki plan. Jeżeli rodzice chcą, pani nie była do końca pewna, to Pójdę, zobaczę, Bóg pokaże, czy to jest plan dla mnie, czy to jest moja ścieżka, czy nie. Czy to prawda?
Tak, myślę, że mogę powiedzieć, że to prawda. Oczywiście myślę, że Pan Bóg daje nam dużą tutaj wolność w naszych wyborach, a w nich nas po prostu wspiera. Natomiast rzeczywiście tak było, że gdzieś tam ofiarowywałam tę moją naukę i cały ten czas poświęcony Panu Bogu, z tym, że jeżeli uzna, że to jest dobra dla mnie droga, to żeby po prostu mnie w tym wspierał i żeby mi pomógł dalej ją realizować.
Do tej kwestii pozwolę, że wrócimy trochę później. Teraz przejdźmy jednak do nowego utworu pod tytułem Smugi, który jest dzisiaj naszą nowością. I jaka jest historia tej piosenki? Czym w ogóle są te tytułowe smugi?
W ogóle bardzo się cieszę, że utwór Smugi zagości właśnie u Państwa w radiu. Utwór Smugi tak naprawdę opowiada o myśli. Smugi, czyli właśnie takie myśli, myśl, która rodzi się w człowieku i od której tak naprawdę właśnie wszystko się zaczyna. Taka myśl potrafi też człowieka właśnie ponieść, porwać, no ale też czasem i zwodzić. Ja natomiast skupiłam się na tych dobrych myślach, bo myślę, że też trzeba rozeznawać się, tak jak w życiu, które myśli są dobre, które są pochodzące właśnie na przykład od Ducha Świętego, a które są złe i właśnie te odrzucać. I o tym jest ten utwór, o tym on opowiada, a do niego także zrobiliśmy teledysk, który mam nadzieję, że też w jakiś sposób wizualizuje to, co zawarliśmy z moim mężem w tekście, bo właśnie autorem tekstu, tutaj jeszcze nie wspomniałam wcześniej, jest mój mąż, Wojciech Stekla.
Tak, bo właśnie słyszałem też, że postanowili państwo, że będą tworzyć razem. To było wasze marzenie gdzieś, żebyście razem zaczęli tworzyć wspólnie muzykę i w tym się spełniacie, bo to nie jest jedyny utwór, który wspólnie wykonaliście. Jednak wrócę do teledysku, bo teledysk został nagrany w Meksyku. Dlaczego Meksyk?
Tak, tak.
Nie ukrywam, że teledysk idealnie, kolory w ogóle tego teledysku, tych miejsc w Meksyku idealnie wpasowują się w utwór. Czy to przypadek, czy nie?
Bardzo dziękuję, <laughs> miło to słyszeć. Można powiedzieć, że nie przypadek, to znaczy sam Meksyk już nam się śnił dużo, dużo wcześniej i marzył, więc tam rzeczywiście postanowiliśmy nakręcić tak naprawdę kilka klipów do wcześniejszego utworu, czyli Westchnienia też wypuściliśmy właśnie klip, który nagraliśmy w Meksyku. W ogóle jeżeli ktoś interesuje się tym krajem, to myślę, że właśnie poprzez te klipy będzie mógł przenieść się w tamte strony i w te krajobrazy. My wybraliśmy ten kraj ze względów nie tylko właśnie takich filmowych, ale też żeby połączyć to z naszymi wakacjami. Udało się połączyć pracę i wakacje, a dlatego ten kierunek, że zawsze naszym marzeniem było odwiedzić Maryję z Guadalupe.
Utwór Smugi miał premierę w październiku, początkiem października, a w lipcu został wypuszczony również przez państwa, a pani oczywiście śpiewa, utwór pod tytułem Westchnienia. Czy publikacja w tak krótkim czasie tych utworów zwiastuje wydanie nowej płyty pani?
Tak, można tak właśnie powiedzieć, bo właśnie z mężem, który jest producentem muzycznym, pracujemy nad całą płytą, nad płytą, która będzie nosić tytuł Źródła. Mogę też za chwilkę opowiedzieć po troszeczku, dlaczego właśnie taki tytuł. Doszliśmy do wniosku, że łatwiej będzie nam wydawać poszczególne single z płyty, które są właśnie dość zróżnicowane w też niedługich odstępach czasu, więc tak naprawdę tu już wypuszczając Smugi, pracujemy nad wypuszczeniem kolejnego utworu. Jeszcze tytułu nie chcę zdradzać, ale mam nadzieję, że za kilka tygodni usłyszymy już kolejny utwór. Z właśnie płyty Źródła. Pracujemy nad całą płytą. Zawsze to gdzieś tam za nami chodziło, żeby połączyć te nasze wspólne siły, bo oboje oczywiście pracujemy w muzyce, ale każdy z nas też robił swoje rzeczy, ale postanowiliśmy, że skoro jesteśmy małżeństwem, jesteśmy jedno, to może też zrobimy swoją właśnie autorską płytę, wspólną płytę i nazwaliśmy ją właśnie Źródła. Źródła, w ogóle dlaczego źródła? Bo to jest właśnie taki motyw źródeł, który może się też odnosić do źródeł wodnych, jak wiadomo, skądś ta woda płynie i dokądś płynie. No i tak samo też jest właśnie z motywami, którymi się kierujemy w życiu, z jakich źródeł czerpiemy, to co nas kształtuje, to wpływa na to, kim jesteśmy, jakim my źródłem jesteśmy dla innych, czy źródłem w ogóle dobra, nadziei, miłości, czy raczej takim destrukcyjnym, który niekoniecznie jest dobrym dla innych. No i tak właśnie staramy się w tych naszych źródłach, w tych utworach poruszać wiele takich tematów.
Mamy nadzieję, że już niedługo do tych źródeł będziemy mieli dostęp, że ten czas szybko minie i nasi słuchacze będą mogli zaczerpnąć z tego przysłowiowego źródła coś dla duszy i dla ciała. Podczas swojej kariery muzycznej, bo myślę, że tak mogę już to nazywać, wydała Pani swoją debiutancką epkę pod tytułem Polem. Czy miała Pani stres przed wydaniem tej epki? Czy były jakieś wahania, co ludzie powiedzą, czy na pewno wszystko dobrze zaśpiewałam, czy to jest to, czego oczekiwałam?
Myślę, że jeszcze wydając tę epkę takich myśli nie miałam, pewnie ze względu na to, że ta epka była takim uwieńczeniem mojego okresu studiów, czyli utworów, które napisałam tak naprawdę właśnie podczas studiów na Akademii Muzycznej i chciałam tak naprawdę właśnie zamknąć w jakichś takich ramach ten czas mojego rozwoju i utworów, które w tym właśnie czasie napisałam. I taka epka była tak naprawdę takim wspomnieniem dla mnie, w którym zawsze, do którego będę mogła wrócić, a jeżeli ktoś będzie też chciał właśnie posłuchać tych utworów, no to wtedy też mi będzie było oczywiście wtedy bardzo, bardzo miło. Natomiast nie traktowałam chyba tego jeszcze tak na szeroką skalę. Bardziej była to taka kwestia dla mnie wspomnieniowa i taka bardzo, bardzo osobista.
Tak jak wspomniałem wcześniej, jest pani aktorką musicalową, dubbingową oraz trenerem wokalnym i na razie zatrzymam się na tym musicalu, bo w 2018 roku wstąpiła pani do studia Accantus. Dołączyła do studia Accantus.
Tak.
Zapewne wysłała pani zgłoszenie, z tego co się orientuję, tak to tam wygląda, że trzeba swoje demo jakby wysłać. No i Studio Accantus zajmuje się najogólniej mówiąc szerzeniem musicalu i muzyki filmowej w Polsce i po polsku. Podobne pytanie, czy były obawy, żeby wysłać tam swoje zgłoszenie? Czy była pani pewna raczej, że się dostanę? Dlaczego akurat w ogóle muzyka filmowa?
To wrócę najpierw do właśnie początku tego pytania, czyli właśnie do dostania się do studia Accantus. Tak, rzeczywiście tak to się obecnie od kilku lat odbywa, że reżyser studia Accantus Bartek Kozielski prosi o przesłanie nagrań i w ramach takiego właśnie castingu wybiera poszczególne osoby do współpracy i do nagrywania właśnie na YouTubie. U mnie było troszeczkę inaczej. Okazało się, że Bartek oczywiście już wcześniej słyszał o mnie, ja o nim. Ten nasz świat muzyczny, musicalowy wcale nie jest aż tak duży i się okazało, że gdzieś tam się już powiedzmy, że znamy bardziej zawodowo i o sobie słyszeliśmy. Bartek wtedy poszukiwał osoby do zaśpiewania utworu Angeliki Schuyler pod tytułem Czegoś brak właśnie na kanał Accantus i potrzebował konkretnego głosu, konkretnej barwy i konkretnych umiejętności. Wiedział o mnie, czy też usłyszał o mnie i wybrał się po prostu na spektakl do teatru. Wtedy akurat grałam w Teatrze Syrena, żeby mnie usłyszeć, żeby mnie posłuchać i też zobaczyć. Wybrał się na ten spektakl i tak naprawdę już po kilku godzinach od tego spektaklu zadzwonił do mnie i zaprosił mnie wstępnie na takie przesłuchanie, nawet przesłuchanie, na zaśpiewanie tego utworu, żeby tylko się utwierdzić w tym, czy rzeczywiście odpowiadam mu do zaśpiewania tego utworu. Także ja po prostu dostałam telefon, że zostałam zaproszona do zaśpiewania utworu. Przyjechałam, okazało się, że wszystko odpowiada, wszystko mu pasuje, jeżeli chodzi o ten utwór i tak naprawdę miałam wystąpić tylko gościnnie, jako właśnie Angelika Schuyler w tym utworze, natomiast życie potoczyło się inaczej i zostałam już w stałym składzie studia Accantus.
To gratuluję serdecznie, bo to właśnie 5 lat już. 5 lat.
Tak, już minęło 5 lat. Bardzo też się cieszę, że takim utworem udało mi się gdzieś tam wskoczyć na ten YouTube'owy, akantusowy świat, dlatego że akurat wtedy Hamilton miał swoje naprawdę 5 minut, taki okres świetności na świecie, ten musical.
zarówno w Stanach, jak i właśnie w Polsce. Dlatego też Studio Accantus postanowiło zrobić te utwory, oczywiście w języku polskim, w polskim tłumaczeniu, bo z tego też Accantus słynie, że śpiewamy wszystko w języku polskim, a teksty tłumaczone są przez Dorotę Kozielską, przez mamę właśnie Bartka Kozielskiego. No i tym się właśnie zajmujemy tak naprawdę na YouTubie, czyli śpiewaniu muzyki filmowej, bajek, filmów animowanych i właśnie musicalu.
A co daje pani tam śpiewanie? Czy śpiewanie w Studiu Accantus rozszerza pani horyzonty, czy jest to dla pani nieco codziennością? Przyjdę, nagram i po prostu nie czuję stresu, że tak to powiem.
<laughs>
Czy po prostu rozwija to panią dalej w swojej pasji?
Myślę, że <laughs>
Jak pani na to obecnie patrzy?
zawsze, zawsze absolutnie uważam, że każdy rodzaj śpiewu, rodzaj i styl, w którym śpiewam, rodzaj koncertu, rodzaj spektaklu, w którym biorę udział, jest absolutnie rozwojem. Gdzieś tam kształtuje mnie i pozwala poszerzać te muzyczne horyzonty. I tak samo jest absolutnie ze Studiem Accantus, może właśnie dzięki temu, że te utwory są tam do zaśpiewania tak zmienne, tak różnorodne w stylu, stylistycznie i gram i śpiewam tam tak różne postaci, to daje mi to rzeczywiście taki rozwój w tej sferze musicalowej i ja bardzo sobie to cenię, tę pracę. To też jest zupełnie inna praca niż koncerty na żywo, czy też właśnie praca w teatrze, ale jest bardzo rozwijająca. Natomiast też Studio Accantus oczywiście nie zamyka się tylko w ramach YouTube'a, tylko gramy także właśnie koncerty live, trasy koncertowe. Właśnie w marcu i na przełomie marca i kwietnia rozpoczyna się nasza czwarta trasa koncertowa, czyli Accantus Live 4 w bodajże chyba 14 największych miastach w Polsce. Także to jest, myślę, że duży, duży rozwój i dla mnie, i tak wydaje mi się, że mógłby powiedzieć też każdy artysta śpiewający.
Między innymi możemy w pani wykonaniu usłyszeć takie utwory jak Gdybym cię nie spotkał, Nie wystarczy mi, Potwór, Gratulacje, Biada ludziom podłym, Luli Luli Laj. Pani faworyt?
Mój faworyt. Chyba nie mam takiego utworu, który bym nazwała jako taki mój ulubiony. Na pewno ten, który wywołuje wiele gdzieś tam emocji, to jest Never Enough, czyli Nie wystarczy mi z musicalu, z filmu też The Greatest Showman, czyli Król rozrywki. Myślę, że bardzo znany utwór na świecie poprzez wykonanie Lauren Allred. Ja miałam przyjemność zaśpiewać to w języku polskim i wiem, że nad tym numerem też spędziliśmy dużo czasu w studiu, więc mam też do niego taki największy sentyment.
Muszę przyznać, że właśnie ten utwór i utwór Gdybym cię nie spotkał z Pocahontas z Jankiem Traczykiem to właśnie moje dwa takie, bym powiedział, najbardziej ulubione. Nie mówię, że tamtych nie lubię <laughs> oczywiście, I tak, powiedziała pani, że z Accantusem występujecie też na scenie, że to nie są tylko filmiki w internecie. I właśnie, występuje pani na deskach teatrów, w filharmoniach. Czy to są tylko musicale różnego rodzaju, czy są to też spektakle teatralne bez muzyki? Sama gra aktorska. Jak to u pani wygląda?
Staram się gdzieś tam łączyć i dywersyfikować tę moją pracę związaną z muzyką. Z zawodu jestem aktorką musicalową, więc ten musical jest w moim życiu obecny cały czas. Oczywiście są miesiące, że jest tego więcej, są miesiące, że jest mniej, ale staram się też nie rezygnować całkowicie z musicalu i z grania w teatrze właśnie spektakli. To też uważam za gdzieś tam duży rozwój. Fakt, że teraz w obecnym czasie bardziej skupiam się na właśnie utworach autorskich, na koncertowaniu niż na graniu spektakli, ale absolutnie z tego nie rezygnuję. To jest coś, do czego lubię wracać i co daje też mi taki, można powiedzieć, że takie, jak, <laughs> ciężko powiedzieć, taki właśnie rozwój też w sferze tej aktorskiej, żeby się na to nie zamykać, a dzięki temu, że kiedy gra się po prostu w musicalu, trzeba być też cały czas, można powiedzieć, aktywnym fizycznie, to daje nam też taką aktywność właśnie ruchową, co też jest w życiu bardzo przydatne.
Udziela pani dubbingu w filmach, serialach, również w tych filmach animowanych, między innymi Disneya. I rok temu, jeżeli dobrze pamiętam, był projekt Disney Księżniczki, w którym miała pani okazję zaśpiewać na scenie.
Tak.
Ten koncert, ten projekt uzyskał licencję w ogóle Disneya oficjalną. Jak się pani czuła? Wyróżnienie?
Tak, myślę, że to było bardzo duże wyróżnienie. Pamiętam castingi do tej trasy i ilości osób, które na tych castingach się pojawiły. W momencie, kiedy dostałam telefon, że zostałam wybrana do tych kilku księżniczek, które będą śpiewać w całej trasie koncertowej, właśnie wybrana przez Disneya, na licencji Disneya, no to oczywiście to było wielkie, wielkie wyróżnienie i radość, dlatego że po pierwsze bardzo lubię te piosenki, bardzo lubię śpiewać te piękne melodie, ponadczasowe melodie. No i po drugie rzeczywiście obcowanie na tak dużych scenach, bo to już były sceny wielotysięczne, było też dla mnie takim nowym doświadczeniem.
Był okres w pani życiu, a dokładniej miejsce Mediolan. Tam pani jako reprezentantka Polski przez cały tydzień miała koncerty. Zakwalifikowała się też pani do półfinału piosenki International Songwriting Competition i warto dodać, że było tam ponad 26 tysięcy zgłoszeń, więc to doświadczenie muzyczne ma pani ogromne.
Staram się rzeczywiście jakoś te wszystkie doświadczenia łapać i chwytać pełnymi garściami, bo to wszystko pomaga mi w utrzymaniu się w moim zawodzie, w wykonywaniu tego zawodu i życia tak naprawdę, życiu tylko z tego. Rzeczywiście był taki konkurs International Songwriting Competition. Postanowiłam wysłać jeden z moich autorskich utworów i rzeczywiście znalazł się on w półfinale, co było dla mnie też wielkim przeżyciem i wyróżnieniem. A wspomniał Pan o Mediolan Milan Expo. Tak, tutaj też miałam ogromną, ogromną przyjemność być jako reprezentacja regionu Pomorza, występować na targach właśnie Expo w Mediolanie i przez tydzień wykonywać razem z trójmiejskimi muzykami jazzowymi utwory kaszubskie, bo właśnie reprezentowaliśmy region Pomorza, czyli śpiewaliśmy po kaszubsku, wykonywaliśmy te znane bardzo wszystkim Kaszubom kaszubskie utwory, tyle że w aranżacjach jazzowych, bo właśnie z muzykami jazzowymi miałam tam przyjemność wystąpić. Także to było też oczywiście kolejne doświadczenie, które gdzieś tam zbieram do tego worka wszystkich tych doświadczeń.
I tym doświadczeniem pani postanowiła się dzielić, bo prowadzi pani nieraz warsztaty wokalne. Jest pani odpowiedzialna nieraz też za przygotowanie wokalne aktorów do poszczególnych spektakli, ale zatrzymajmy się na tych warsztatach wokalnych. Dla kogo one są przeznaczone i na czym polegają? Kto może w nich uczestniczyć?
W warsztatach wokalnych mogą uczestniczyć tak naprawdę wszyscy, mogłabym powiedzieć, że od lat 5 do 105, dlatego że też prowadzę warsztaty w różnych kategoriach wiekowych. Sama też oczywiście cały czas staram się kształcić i jeździć na swoje różne zajęcia, żeby nie stać w miejscu, bo to myślę, że też jest ważne, żeby cały czas się gdzieś tam rozwijać. Natomiast staram się też tę wiedzę już nabytą przekazywać młodszym pokoleniom i nie tylko oczywiście. Prowadzę zajęcia, z reguły są to warsztaty zespołowe, czyli przygotowuję całe zespoły wokalne do utworów chóralnych, utworów na głosy, ale oczywiście jestem zapraszana także na warsztaty indywidualne i wtedy już z każdym uczestnikiem indywidualnie pracujemy nad danym utworem, nad daną piosenką.
A jeżeli ktoś chciałby dołączyć do tych warsztatów, wtedy gdzie może ewentualnie poszukać informacji, znaleźć informacje na ten temat? Czy pani ogłasza na swojej stronie internetowej, czy na jakiej...
No właśnie, tak naprawdę jeszcze nigdy się nie ogłaszałam z warsztatami, zawsze ten telefon po prostu do mnie dzwoni i jestem zapraszana przez różne instytucje, domy kultury, czy też zespoły, które same się zrzeszają.
O.
Sama jeszcze takich warsztatów nie poprowadziłam, natomiast patrząc na gdzieś tam ilość osób, które chciałyby też indywidualnie gdzieś tam w takich warsztatach wziąć udział, a może wcześniej gdzieś tam się krępowały, czy po prostu nie należały do żadnego zespołu, nie miały takiej okazji, więc muszę jeszcze o tym <laughs> pomyśleć, że może sama też powinnam coś takiego zorganizować, natomiast na ten moment dane instytucje, czy też zespoły, tak jak wspomniałam, zapraszają mnie i po prostu jadę w daną miejscowość, tak naprawdę po całej Polsce.
Kolokwialnie mówiąc, przechodząc teraz trochę do innego tematu, obraca się pani cały czas w świecie aktorów, w świecie muzycznym i
Tak. Cały czas. Tak.
jednocześnie mówi pani otwarcie o Bogu, co jest nieraz rzadko spotykane, tym bardziej w tym środowisku. Należała pani również do zespołu takiego, no bym powiedział, religijnego Kanaan. Miała pani też występ na udział na płycie Lecimy do Nieba, piosenki o świętym Michale Archaniele. Miała pani utwór z księdzem Tomaszem Gerek i Stał. I pani się tego nie wstydzi. Jest pani trudno dawać świadectwo, mówić o Bogu tak publicznie. W ogóle z jaką opinią się pani wtedy spotyka? Krytyka, czy ludzie po prostu szanują i nie oceniają?
Wydaje mi się, że jeżeli wspominamy i mówimy o Bogu w takiej właśnie radości i wolności, nie starając się być roszczeniowym, to zawsze ta druga strona, te różne środowiska, w którym pracuję, raczej nie odbierają tego negatywnie, a raczej bym powiedziała wręcz z zaciekawieniem. Ja staram się, tak jak gdzieś tam człowiek już obiecał, aby wiarę swoją wyznawać, aby bronić jej i według niej żyć, staram się gdzieś tam swoim życiem, mam nadzieję, że <laughs> w dobry sposób pokazywać tę moją relację z Panem Bogiem i może właśnie przez pokazanie tej relacji zachęcić kogoś może do pójścia podobną drogą. Natomiast staram się też nie robić tego nigdy w sposób roszczeniowy, czy też nakłaniając kogoś. Myślę, że wszystko w wolności. Ale jeżeli jeszcze wracając do pytania, czy się z tym krępuję, to absolutnie nie. Myślę, że to jest taka, może też przez to, że nigdy nie doświadczyłam jakiejś złego słowa od strony innych osób czy innych środowisk, ale możliwe, że też wynika to z tego, że z mojego nastawienia i z tego, żeby właśnie robić to wszystko w wolności.
W chwilach trudnych, braku może czasem jakiejś takiej, nie chcę powiedzieć kreatywności, ale pomysłu nawet na, nie wiem, nowy utwór albo jak coś zaśpiewać, Bóg daje pani natchnienie?
Oczywiście zawsze się staram poprosić go gdzieś tam o pomoc w tej kwestii, albo po prostu oddać mu daną rzecz, którą robię. Jeżeli to jest koncert, to może nie staram się, czy na przykład jakiś konkurs, nie staram się prosić, żeby wygrała, tylko żeby po prostu ze mną w tym był, a wiem wtedy i czuję jego obecność i wiem, że mnie po prostu w tym nie zostawia, więc to bardziej wynika z takiej relacji, że staram się, żeby po prostu zawsze był w tym moim życiu, w każdym aspekcie tego życia obecny.
Rozumiem. I na końcu pytanie. Pani praca, odpoczynek czy wysiłek? Czy może połączenie pracy z odpoczynkiem? Jak to wygląda?
Tak, właśnie chyba bym powiedziała, że jest to połączenie pracy z odpoczynkiem. Na pewno nie można powiedzieć, że ta praca to jest tylko odpoczynek, bo jeżeli ktoś obserwuje gdzieś tam te moje życie dużo, dużo dogłębniej, to widzi, że sam koncert, czy nawet zaśpiewanie kilku piosenek, to nie jest tylko zaśpiewanie, tylko to jest nauka tego wcześniej w domu, też często dojazd na koncert po 4-5 godzin w jedną stronę, więc rzeczywiście tego wysiłku tutaj też trzeba włożyć. Natomiast rzeczywiście to jest praca, którą się kocha, a taką pracę w godzinach inaczej się przelicza.
Bardzo dziękuję za rozmowę i czy chciałaby pani kogoś pozdrowić?
Chciałabym na pewno pozdrowić mojego męża Wojtka.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była pani Paulina Grochowska-Stekla. Bardzo serdecznie dziękuję.